Drugi.
A jaka tapeta!
Przygotowanie do SKM.
Trzeba 3 odcinki naraz nakręcić, bo nie wiadomo, kiedy będzie następny.
Wiesz, że dzisiaj Jacek Gabana występuje w Jaka to Melodia?
Jutro.
Jutro czy dzisiaj?
Jutro.
Dzisiaj, środa, 22.
Jutro. Dzisiaj. Mówi, że 23.
22.
22. No a mówił wszystkim, że dzisiaj.
No.
No to się zdecydujcie.
O 18.
Tak.
No to zobaczcie się o 18, tylko odcinek będzie jutro.
Nie pójdę spać. Nie pójdziesz spać.
Jacek Gabana.
No Jezu, tak późno.
Gabała.
Czemu tak późno wszystkie te teleturnieje lecą?
Nie wiem, śmieję.
Mm.
<laughs> Dzisiaj jest w formie.
Ale poczekaj, może jak wrócimy do SKM-ki.
To też. Dzisiaj będzie dłuższy odcinek.
Spokojnie, już jestem w formie.
Ej, Zaborowska, masz to ołówek.
Było <laughs> Gorzej było na WF, jak mnie łapali.
Trzymaj formę ponad normę.
O, taka, wiesz, sławna.
A ja tak przejechałam i tam kurwa czarno i och.
Słuchaj, Zaborowska, masz pierwsze zadanie.
Poszło.
Musisz zająć VIP-a. Więc jak się zatrzyma, biegniesz. <laughs> Biegniesz. <laughs> VIP-a! Leć, kobieto! Leć! Leć!
Zaborowska!
Wolny!
To samo co wczoraj.
Tak jest!
Szybciej.
Ja, moja gwiazda idzie pierwsza. Tak jest. Tak jest. Co? Tak jest.
Śmierdzi psem.
Nie tylko wczoraj.
Ej, Patka, uważaj, tam są wymiociny. Na prawo. Na lewo.
To ogólnie niebezpiecznie się dzieje w takich pomieszczeniach.
O nie, za ciepło.
Przebywanie w tym przedziale
Śmierdzi. Śmierdzi.
może spowodować nieodwracalne zmiany w mózgu. Decyduj.
O.
Wyjść.
Za późno.
<laughs> No to tak.
Ale już? No Ola, daj mi się rozgrzać.
Słuchaj, dzisiaj oddaję kamerę Dominice, bo ja dzisiaj prowadzę z tobą wywiad.
No dobra, rozgrzewaj się. Nie. Ona ma krzywe ręce. <laughs> Ja kameruję.
No dobrze, Moniczka.
Żadnych zbliżeń, proszę, tak?
Dobrze. Suchar na Orunie.
Który?
No, sobie tam jest, masz. A ile ich?
Nie znam. Widziałam wszystko.
Nie wiem, powiedziałaś, ale okej.
Widziałam. Biała, końcówka pomarańczowa, fil i...
Dziwny jest ten świat!
Tak jest.
Tylko weźcie go, nie, jak on wyjdzie? Albo go wyniesiecie, albo ja to zrobię.
Dawaj ty.
A mogę zrobić nietoperka?
Tak. Rób.
Zaborowska nie będzie łapać, nie będę.
Nie, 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 nie. Teraz mnie łapali. Słuchajcie, zrobiłam dzisiaj porządek. Taki jak nic. Z panem od wiertarki. Wierci, wierci mi obok sali. Wszystko ja mówię do Remingera, pan czeka, już zaraz wracam. Poszłam, zrobiłam mu taką borutę. Otwieram drzwi od celi, mówię tak, a teraz słuchajcie, na 3 przestanie wiercić. Raz, dwa i przestał wiercić.
Siadaj.
Ale ja się zmieścisz się. Monika, Monika, wiesz, co możesz powiedzieć? Opóźniony pociąg przewóz... Dawaj teraz, tu stacja.
Tu stacja Gdańsk-Oliwa, tu stacja Gdańsk-Oliwa. Opóźniony pociąg na linii kolejowej spółki regionalnej
PKP.
I love you.
Jeszcze kogoś zacznę. Nikogo nie ma.
Łap, łap tego gołębia!
Ej, Dominika. Patrząc przez okno, szukając miłości. O Jezu, Monika, nie!
O Jezu, pan konduktor!
Jezu, zamorozka! Stacja moja!
Moja!
O to przyleciał. O mój ty Jezu! Ej, czerwony, czemu nie? Dobrze, że ja się nie kameruję, bo ja bym chyba nie wytrzymała emocjonalnie i psychicznie. Przed jak wyjdę z tej SKM, to raz, że wyjdę to... Moniczka, teraz możesz zaśpiewać piosenkę. Dawaj. 3, 4. Dziwny.
Tu.
No, śpiewaj.
No i śpiewałam.
Jeszcze raz.
O, peron!
No, dawaj.
Poczekamy, tylko niech wsiądą.
Tu stacja Przymorze Uniwersytet.
Uprzejmie informujemy, że pociąg SKM nie zatrzymuje się na następnych stacjach. Dla bezpieczeństwa proszę zachować bezpieczeństwo i proszę.
Ej, ja mam kawał. Słuchaj, ja ci opowiem historyjkę.
No, czekaj.
Pewnego dnia chłopiec, znaczy jechała sobie z pszczółek. Ona posuń się jeszcze. Ta, podstawówka, nie? Jechała sobie podstawówka, nie?
No.
No i dziewczyna miała właśnie taką samą, wiesz, nie? Czapkę króliczka.
No.
Królika. Nie, zajączka. No i wiesz, chłopak do niej młody. Ej Sylwia, fajny z ciebie króliczek. Szkoda, że nie masz pistoletu, bo pobawiłbym się w myśliwego.
O Boże.
Jeszcze, dobra, jeszcze do Sylwia.
O!
Tu stacja Przymorze Uniwersytet. Opóźniony pociąg SKM właśnie odjeżdża.
Przykro mi.
Dla własnego bezpieczeństwa zostańcie w domu.
Miałem sen piękny sen, śnił mi się rodzinny dom, ciepło gwiazdą zostałem i pachnący sen. Miałem sen, piękny sen, a w nim mamo twoje ręce i błagę, czyki, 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 czyki. O, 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 o. Patrycja! Odsuń się.
Tak muszę powiedzieć. O, zajęte dzisiaj.
O, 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 o.
Znajdujemy się tu. W tym miejscu, gdzie ludzie boją się siedzieć.
A dlaczego, Monika?
Peron Lipowski.
Dlaczego?
Przez niektórych nazywany peronem zła.
Ale dlaczego?
Został osiedlony w 1948 roku przez 5 licealistek z 12 LO.
1948? Ale mamy 2012, a nie 1948, jak to powiedziałam.
I jesteśmy w wagonie, a nie na peronie.
Właśnie. W przedziale kolejowym.
Powiedziałam przedziale.
Przepraszam. Teraz tu stacja.
Tu stacja Gdańsk Zaspa, tu stacja Gdańsk Zaspa, opóźniony pociąg SKM, tanich linii kolejowych, spółki regionalnej Intercity PKP, z Gdyni Głównej do Gdańska Głównego.
Zajęte dzisiaj. Dzisiaj zajęte. Wykupiono.
Weźcie, dajcie karteczkę, zrobiłem.
Ej, właśnie.
Babka.
Kto ma taśmę?
Kurwa, nie mam taśmy.
Dawaj.
Ja nie mam taśmy, po co taśma? Taśma jest do...
Zaraz zobaczysz dlaczego.
Zarezerwowana.
Matka, szukaj, szukaj.
Nie mam taśmy, ja mam takie rzeczy nie mam.
Klej ewentualnie.
Kurwa.
Poczekaj, nawet nie wiem, co chcę zrobić.
Na tym!
Nie!
No to ja mam chyba jedynie flamaster.
Flamaster, dawaj.
Jakiś chyba, no. O, mam.
Ten pan się z was śmieje.
Jaki?
Ten co tam stoi. Jaki stary dziadek. Co, o co chodzi?
Masz pana.
O kurwa. Ewentualnie możemy się dogadać.
Słuchajcie, rozstawiacie jak pijane zające w kapuście.
O mamo.
Wow! Gdzie ta riposta na dziś?
Suchar dnia.
Od 13:48, 14:03.
On mnie wkurwił, nie? O, naklej mu to na czoło. Niech on wysiądzie, ja to powiem.
Żartowałam. Mogę do mojego Patryka?
Tu stacja Gdańsk Grzejko.
Tak, tak.
Co z nim zrobiłaś?
Gdańsk Krzejko.
Ja tu nie wysiadam dzisiaj.
Na co, do Szczecina jedziesz?
A.
Nie? A gdzie, żebym wiedziała?
Nie! Do Gdańska jadę.
Tu Gdańska Ek. Tu stacja Eks Grzejko.
Daj jakąś tam kartkę na
Tu stacja Eks Grzejko.
Opóźniony pociąg.
Dawaj, dawaj, dawaj! Halo.
Kto jest moim menagierem?
Ja.
To trzymaj to.
Ale co?
To. To sztartwać z tym.
No to się tak.
A chuj się mam już.
Ej, Zaborowska, tu stacja na Brześć, ten.
Ola zatrzyma.
Poka.
Dobra, daj.
Poka.
Okej.
Nosa.
No.
Nie widać. Jak to nie?
Chcę mieć zaczepkę, bo ci...
Rezerwacja 22 luty.
Ale ja chcę mojego markiera!
Od 13:48 do 14:03 rezerwacja.
Z mojego markiera.
Aha. A gdzie ja go schowałam?
No ej, ty palce weź, ale Przestraszył się, sorry.
No moment, rezerwacja.
Co tam?
Niuch, niuch! Ej, no wiem!
Pozdrawiam moją eksstację.
Zaborowska.
Zbieram na piwo.
Nie mam siły.
Ja wiem.
Ej, ona 7 pobędzie w Gdańsku?
Wiem, bo tak... Trzy po.
Trzy.
<laughs> Rezerwacja.
Do mnie ubrani.
Moniczko, zaśpiewajmy coś.
Mogę z tobą zaśpiewać.
No ale co?
Nie wiem.
No weź zapodaj, ja zawsze...
Może Beethovena.
Uuu, ale to symfonia.
Dobra.
Ja miałam i musiała jak
Ja bym sugerowała, Monika, abyśmy...
Nie no,
Ja się pytam, gdzie jest mój telefon, nie?
Aha.
Ja tak myślę, żeby nam rezerwacji nie zwiało.
Nie zwieje.
Może ONA. ONA!
Nie. Ale Tom, Patka, jak to było? Nie mogę cię zapomnieć.
No.
To jest Agnieszka Chylińska.
Nie mogę cię zapomnieć.
Albo ja jestem inna.
Ja sugeruję, że ONA drzwi.
Ta wyobraźnia.
Nie znam.
Nie mogę zasnąć, twój wzrok
Ale gorąco.
Mnie budzi mnie!
budzi mnie, budzi mnie, twój wzrok budzi.
To jest moja wersja.
Dobra.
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 Słuchajcie.
No. Wiesz, Zaborowska, że cię kocham, bo dzisiaj jesteś w formie?
Tego chciałam.
No, dalej.
A ja nie wiem, jak to jest.
Zielonych łez.
Zalane łzami.
W nocy właśnie to dostałam.
Mam to na telefonie.
A, to już wiem, co to jest.
Ania Dąbrowska.
Ania Dąbrowska.
Tego chciałam.
Czekać na twój znak, choć na daleko, bo między nami nie wydarzy się nic więcej.
I trudno mi się przyznać, że to wszystko nagle traci sens, bo ciebie nie ma. Na głos nie wypowiem, że tęskniłem, gdy nie było cię. Trochę za długo.
Trochę za długo.
A co myślisz?
Agnieszka Kwiecień, kurwa, odsuń się!
Mogę tutaj? Nie to, nie, to tu masz Nie!
Ale tu nie mogę stanąć!
Jak to nie?
Działa, kurwa. Kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimę, trochę lata. Ale ona jest sucharowa, nie?
A kysz?
Jakiś masz
A chuj, że jestem Anną.
No, śpiewajmy coś Jeszcze Monika, no. Może...
Nie wygląda.
Jest ciężko, nie ciężko.
No ciężko w ogóle. Ja pamiętam, jak w 39 wracałam z obozu.
Już pod koniec dnia widzę obraz twój.
A, przepraszam, poczekaj, a w jakim obozie pracowałeś?
Ja tam byłam.
No ale jakim? No ale słuchaj, to są łagary i lagary, tak?
Szputko...
Łagry i lagry.
O, łagry i lagry, no.
Łagary i lagary.
Kurwa, to sobie to fajnie sobie w Sztutkowym.
Brawo.
Pracowałam w lesie.
Myślisz, że ja czytam notatki z polskiego? Myślisz, że to mnie interesuje?
Tego chciałam. Za ranem, łzami nocy właśnie.
Co ty zrobiłaś?
Ma ktoś coś na szyję? Co się stało?
Co zrobiłaś?
Nie wiem, ma ktoś coś na szyję, bo będę bilety sprawdzać ludziom.
Ej, ja chcę buziany, to z drugiej strony wody.
Aha! Ej! Ja mam pasek taki i... Ale...
No i co sobie pokaż, tak?
Mama, weź!
Bileciki do kontroli.
Nie, ale ja ci mogę dać jakąś karteczkę.
Nie, nie, bo to ja tak robiłam.
Nie, ale chodź zrobimy taki fałszywy alarm, dzień dobry, do kontroli. Pan tam pilnuj.
To się nadaje.
Próba, wysoka.